Zadanie. Funkcja f jest określona następującym wzorem dla wszystkich liczb rzeczywistych różnych od zera. I musimy sprawdzić, czy poniższy zapis matematyczny jest prawdziwy. Prawda czy fałsz? Piszemy punkt pierwszy i na początku wyznaczymy f od jeden przez a. Patrzymy na nasz wzór i widzimy, że za znakiem równa się jest x. Jest to wyrażenie, które było wcześniej w nawiasie. U nas wcześniej w nawiasie był zapis jeden przez a. Następnie mamy minus i ułamek, który w liczniku ma jeden, a w mianowniku właśnie ten symbol, który jest w nawiasiku. U nas w nawiasiku jest jeden przez a, więc w mianowniku będzie jeden przez a. I następnie spisujemy plus jeden. Równa się jeden przez a przepisujemy. To jest jedynka z licznika, a kreskę ułamkową zamieniamy na dzielenie, czyli dzielimy przez jeden przez a i plus jeden równa się jeden przez a przepisujemy, tutaj dzielenie zamieniamy na mnożenie przez odwrotność, więc otrzymamy minus a i plus jeden przepisujemy. F od a jest proste, ponieważ tutaj, gdzie jest x, wstawiamy po prostu a. Mamy a minus jeden przez a i plus jeden. Następnie wyznaczamy szukaną różnicę. F od jeden przez a minus f od a. Pierwsze wyrażenie już mamy tutaj wyznaczone, więc przepisujemy jeden przez a minus a plus jeden minus i to wyrażenie również mamy wyznaczone, to jest a minus jeden przez a plus jeden. Tutaj nawias był konieczny, no i teraz właśnie tenże nawias usuwamy. Początek, jak widzisz, przepisuję, a tutaj zmieniam znaki na przeciwne. Liczby nam się wyredukują, bo mają przeciwny znak. Ułamki mają wspólny mianownik, więc mianownik przepisujemy, a liczniki dodajemy. Minus a minus a to jest minus dwa a. I widzimy, że u nas jest to samo wyrażenie, więc zaznaczamy prawdę. Teraz rozwiązujemy punkt drugi. Obliczmy najpierw f od minus jeden. Widzimy, że najpierw trzeba przepisać podane wyrażenie, a następnie przepisujemy w liczniku jedynkę, a w mianowniku spisujemy to wyrażenie z naszego nawiasiku. I plus jeden równa się minus jeden i plus jeden tu się redukuje.
Minus i minus daje nam plus, więc otrzymujemy po prostu jeden. F od jedynki równa się. Jak widzisz, tutaj na wzór funkcji patrzymy. Najpierw przepisujemy wnętrze nawiasu, później minus jeden w liczniku, a w mianowniku znowu mamy wyrażenie z nawiasu i plus jeden. Tutaj mamy jeden, tutaj jest minus jeden, więc te dwa wyrażenia się redukują i otrzymujemy jeden. I teraz widzimy, że jeżeli sobie dodam do siebie nasze wartości funkcji, to otrzymam, to jest równe jeden, drugie wyrażenie jest równe jeden, więc mamy łącznie dwa. A tutaj jest zero, więc jest to zdanie fałszywe. Teraz przechodzimy do punktu trzeciego. Na samym początku obliczmy f od minus dwóch. Ponownie przepisujemy, jak mówi wzór, wnętrze naszego nawiasu, minus dwa, następnie minus jeden w liczniku i w mianowniku będzie znowu wyrażenie z naszego nawiasu. I plus jeden przepisujemy. Równa się minus dwa przepisujemy, tutaj minus i minus będzie plus, plus jedna druga i plus jeden. Równa się minus jedna druga. I widzimy, że wnętrze kwadratowego nawiasu zostało obliczone. F od minus dwóch to właśnie wyrażenie jest równe minus jedna druga. Więc w nawiasie kwadratowym przepiszmy minus jedna druga, a poza nawiasem kwadratowym mamy potęgę dwa. Więc jak to podniesiemy do kwadratu, mamy jedną czwartą, czyli zero przecinek dwadzieścia pięć. Jest to zdanie prawdziwe.